Ze mną pani Elżbieta Soroka, Zespół Szkół Agrotechnicznych w Słupsku i Patryk Początko, Hokus Pokus.
Dokładnie tak.
Co was łączy?
Łączy nas współpraca. To w zasadzie tak, mieliśmy okazję poznać się z panem Patrykiem dzięki naszemu absolwentowi Mateuszowi Głowińskiemu, który niespełna rok temu skończył szkołę. Okazuje się, że bardzo dobrze odnalazł się w środowisku restauratorów słupskich tutaj, świetnie sobie radzi na stanowisku starszego kucharza i dzięki temu nawiązaliśmy współpracę z restauracją Hokus Pokus. Co nam to daje? Daje nam to długofalową współpracę, która umożliwia nam czterotygodniowe szkolenie młodzieży z zakresu sztuki kulinarnej. Jest to bardzo ważne, żeby młodzież poznała kuchnię zarówno od strony życia, które ich czeka po skończeniu szkoły, jak i od strony praktyki. Praktyki, która jest czasami niejednoznaczna z tym, co dzieje się tutaj u nas na pracowni, a tym, co dyktuje życie. Także bardzo się cieszymy. Dzięki temu nasza młodzież na pewno zdobędzie dodatkowe doświadczenie, pozna może też i nowe techniki sporządzania potraw, co jest to bardzo dla nich przydatne. I też mają okazję współpracować z szefem kuchni, z panem Patrykiem, który już ze swoim stażem i doświadczeniem zawodowym pokaże nam tak naprawdę, jak ta praca w kuchni wygląda.
Jak ta praca w kuchni wygląda?
No i może pan Patryk.
No właśnie, panie Patryku, <laughs> czego młodzież się uczy dokładniej?
Młodzież uczy się na pewno pracy takiej typowej w kuchni. Wiadomo, pracownia to kilka stanowisk, kilka grup, każdy pracuje pod siebie z przepisem, z wytycznymi i tak dalej. Dziś tych przepisów od nas nie dostali. Mają mnie w postaci szefa kuchni oraz Mateusza w postaci kucharza, który ich pilotuje, monitoruje i mówi im na bieżąco, co mają robić, dzięki czemu szybciej adoptują to, co jest do zrobienia. Nie mają czasu wertować kartek, czytania, szukania informacji, tylko zrób tak, tak i tak i idziesz i robisz jak automat. Dzięki czemu w głowie zostaje też dużo więcej, bo tak to przeczytane, odstawione, zapomniane. A tak są lekko zestresowani też wszyscy, bo nie wiedzieli, co ich dokładnie czeka, a dziś podjęliśmy temat kuchni amerykańskiej, więc poszliśmy w flagowce, czyli burgery, coś dla nich też obcego. Więc jeszcze 2 godziny temu wszyscy stali tak. Dziś no już trochę widać uśmiechy na twarzach i tak dalej, więc chyba jest okej. Co daje to nam? Nam daje to na pewno nowe doświadczenia, bo po już x lat od skończenia szkoły stanąć po tej drugiej stronie, jako ten wykładowca, fajne przeżycie, fajna współpraca, tak jak tutaj pani Ala wspomniała, jest to czterotygodniowy Etap naszej pracy. Spotykamy się raz w tygodniu z różnymi klasami przede wszystkim. Będą to klasy branżowe jak dzisiaj, będą to klasy technikum, trzecie, chyba też mamy pierwszą jakąś po drodze.
Mamy klasy trzecie, mamy klasy pierwsze. Zaczynamy od samego początku. Chcemy pokazać też tą pracę klasą pierwszych. Klasy pierwsze, które w tym roku rozpoczęły swoją edukację w branżowej szkole o profilu kucharz, też muszą to zobaczyć. Tak naprawdę ich trzyletnia nauka polega na takiej praktyce tutaj u nas, tak? Ale też muszą zobaczyć, jak to życie wygląda, na co się pisali. No i myślę, że dzięki właśnie pracy z panem Patrykiem zobaczą, że to jest fantastyczny świat tych podróży kulinarnych i oni sobie muszą uzmysłowić, że trafili na bardzo dobry kierunek. Nie wspomnę, że tutaj oprócz klasy pierwszej, drugiej i trzeciej branżowej kucharz biorą udział w szkoleniu również klasy trzecie i czwarte technikum żywienia i usług gastronomicznych. Cieszymy się bardzo, bo mamy nową pracownię. Pracownia od kilku lat tutaj funkcjonuje. Pracujemy tutaj pełną parą. To nie jest nasze pierwsze szkolenie, pierwszy pokaz, ale no jesteśmy dumni z naszej pracowni i z wyposażenia i z pracy tutaj.
No właśnie, a pan profesjonalista jak ocenia tą pracownię?
Myślę, tak.
No właśnie.
Bardzo dobrze wyposażone, tak jak pani Ela mówi, jest wszystko, czego tak naprawdę im trzeba, a nawet i więcej niż potrzeba tak naprawdę w dużej gastronomii, bo my sami nie mamy niektórych sprzętów, które też byśmy bardzo chcieli mieć, a czasami trzeba sobie bez nich poradzić, więc tego też się będziemy uczyć, jak wykorzystać coś w inny sposób niż jest do tego przeznaczone. Tutaj też dodam tylko, że nasze spotkania też są na profilach żywieniowych, ale też z obsługi klienta i konsumenta. W części praktycznej nasza pani menadżer będzie prowadziła zajęcia popołudniami z tymi klasami też, więc ten zakres wiedzy jest dość spory z naszej strony do przekazania dla nich. No i mam nadzieję, że będą pytać, pytać, pytać i przede wszystkim pytać, tak. Kto wie, może gdzieś w tych klasach znajdzie się nasz nowy pracownik kiedyś.
No właśnie, to chciałam zapytać, czy w ten sposób też szkolicie swoich pracowników?
Być może, tego nie wiemy, okaże się po zdanych egzaminach i odebranych maturach, czy też dyplomach potwierdzających kwalifikacje zawodowe.
No mamy taką nadzieję przede wszystkim, że zasilimy rynek pracy słupski, jeżeli chodzi o branżę gastronomiczną.
A deficyt jest ogromny, to jest prawda.
A deficyt jest ogromny, tak, więc jak najbardziej zapraszanie takich gości do nas i współpraca z Hokus Pokus naprawdę niesie duże korzyści. I dla młodzieży, i dla szefa kuchni, i dla nas, dla nauczycieli, bo my sami jako kadra zawodowa też wyciągamy z tego lekcje, tak?
Mhm.
No nie sposób.
Także wszyscy uczymy siebie nawzajem w pewnym sensie, można powiedzieć.
Tak, tak. Każdy z tego ma swoje korzyści.
Bo egzaminy w tych klasach, te egzaminy zawodowe właśnie będą takie praktyczne również?
Tak, egzaminy młodzież ma po klasie trzeciej i oni odbywają tutaj część praktyczną, czyli wszystko muszą wykonać manualnie, sami pracują przy stanowiskach, przyjeżdża egzaminator i tutaj już muszą się pokazać pełni profesjonalnie, co potrafią, żeby zdać ten egzamin.
Również.
I otrzymać dyplom swojego zawodu, co daje im furtkę do właśnie przyszłości.
Może mi się trafi wykonanie burgera.
A <laughs> może w podstawie programowej nie mamy akurat kuchni amerykańskiej, ale właśnie takie nowości, takie nowinki są potrzebne.
<laughs> Mhm.
To, że jest kuchnia amerykańska, to nie oznacza, że młodzież sobie z tym nie poradzi. Oni mają tak podstawę programową zrobioną, gdzie mają obróbkę wstępną mięsa, gdzie mają wszystkie inne procesy produkcyjne, gdzie my się wydaje, że tutaj klasa trzecia, akurat mamy kucharz, znakomicie sprosta zadanie.
Bardzo dobrze przygotowana grupa, to trzeba przyznać.
Mhm. Panie Patryku, bo Hokus Pokus to jednak jest kuchnia polska.
Tak.
Troszeczkę może w innym wydaniu, ale jednak polska.
Mhm.
Czy burgery też u Was są dostępne?
W naszej stałej karcie nie, gdzieś tam wkładkowo co miesiąc, jak zmieniamy wkładki, się pojawiają jakieś tam niuansowo, ale tylko tak dla samej zmiany czegoś. Inna nasza restauracja posiada burgery, ale kucharz to nie tylko jedna specjalizacja zawodowa.
Mhm. Mhm.
To, że mamy kuchnię polską, nie oznacza, że nie odnajdujemy się w innych, więc dlatego też dzisiaj kuchnia amerykańska. Mateusz jako absolwent szkoły, jego konikiem jest kuchnia azjatycka, czy też molekularna jakaś, a też pracuje w kuchni polskiej, w kuchni amerykańskiej. Także to nie można mieć jednych ram zaściankowości jako, że jestem kucharzem tylko kuchni polskiej.
Trzeba mieć otwartą głowę.
Dokładnie tak. A każde nowe danie to jest też nowa historia i kawał fajnej historii do sprawdzenia sobie też, nie?
Ale nie ograniczamy się tylko do burgerów. Nasze
No właśnie.
Oczywiście, że nie.
spotkanie po 4 tygodniach zakończamy techniką smażenia steków, co jest to dość trudnym poczynaniem kucharzy, bo albo wyjdzie, nie wyjdzie. Sami wiemy, że steki smażymy na różne stopnie wysmażenia, więc to jest też ogromna lekcja dla młodzieży. Osobiście w szkole nie jesteśmy w stanie co tydzień smażyć steków, nie ukrywamy, że jest to dość drogi surowiec do wykonania tutaj u nas na pracowni, ale oprócz tego będziemy robić kuchnię molekularną.
Mhm. Mhm.
Podążymy też za tak, finger foody będziemy robić sztukę dekorowania talerzy, wydawkę na zewnątrz, także to jest ogrom pracy, która młodzież naprawdę doświadczy, tak?
Finger foody.
No i oprócz tego pani Asia z działu marketingu, tak, menadżer Hokus Pokus, pokaże nam pracę obsługi konsumenta od tej drugiej strony.
Mhm.
Nie jest ona taka łatwa. My tu książkowo mówimy lewa, prawa strona, taca z lewej, z prawej, a tak naprawdę młodzież styka się potem z ludźmi o różnym usposobieniu i oni muszą sobie poradzić, czy z cholerykiem, czy z każdą inną
Mhm. Mhm.
Nigdy nie wiedzą, kto w nich wbiegnie w trakcie niesienia tacy.
osobą. Dokładnie, więc pani Asia też pokaże nam tą praktykę codzienną w restauracji, czego my tutaj niestety nie mamy.
Jezu, jaka to jest świetna szkoła, dosyć, że dużo informacji, wiadomości, umiejętności, to jeszcze wyjdą najedzeni.
Tak. I jeszcze wyjdą na jedzenie.
Dokładnie.
No mamy też taki plan.
No to super, bardzo dziękuję i gratuluję.
Dziękujemy.
Również dzięki.